Witam Państwa bardzo serdecznie, jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku jest to ostatni dzień w Warszawie, niestety ostatni dzień w Warszawie, ostatni dzień w studio Juana, no ale nie mogę zostawić go samego, tak jak obiecałem, znajdziemy mu dziewczynę.
Co ty mi znajdziesz? Kogo mi przyniosłeś? Benita?
Przyniosłem? To nie jest rzecz.
Benita? Benita?
Znalazłem ci dziewczynę, spokojnie.
Benita będzie?
Znalazłem ci dziewczynę.
Ale fajnie, idę się uczesać, jak mam się ubrać?
Poczekaj, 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 zaraz wszystko ogarniemy, tak?
Jak mam się ubrać?
Zaraz wszystko ogarniemy, spokojnie.
Idę się uczesać.
Jezu Chryste, z tym człowiekiem są naprawdę problemy. W każdym razie no nie mogę go zostawić samego, bo on tutaj siedzi biedny cały czas, samotny jest, więc może dziewczyna po prostu mu pomoże. Moja koleżanka powiedziała, że jest nim zainteresowana, jak pokazałem zdjęcia, także mam nadzieję, że mu się spodoba. W każdym razie, jeżeli ty jesteś nowy na kanale, zostaw taki sam czerwony przycisk.
Czerwona czy niebieska?
Czerwone, czerwona jak ten przycisk. Jaki cud mam na palcu. Zostaw taki sam czerwony przycisk tam na dole i dołącz do naszego kanału. A my cóż, zaczynamy odcinek. Czekamy na moją koleżankę i cóż, i Juan dzisiejszej nocy najprawdopodobniej nie spędzi sam. Zapraszam.
Idę się uczesać. Idę się uczesać, no.
Uczesać?
Ale się będę czesał.
Ale nie wiem, wiesz co, dobrze ta fryzura wygląda.
Nie, nie, nie.
Nie no, dobrze ta fryzura wygląda, Juan.
Czekaj.
Niepotrzebnie, bo zepsujesz. Chcę się uczesać. Widzieliście, że dobrze, dobrze wygląda, nie? Mi się wydaje, że odpowiednio jakieś tam wariacje pewnie swoje pokażę. W każdym razie no, mam nadzieję, że nie zepsuję tej swojej fryzury. Bo nie chcę po prostu, żeby ona się przestraszyła. No. Dziadowskie to.
Ładnie?
No w granicach tolerancji, Juan.
Jak w granicach tolerancji? No zobacz, przecież widzę, że ładnie wygląda. O, głowa będzie zachwycona. Ale będzie zachwycona. Zobacz, jak tak fajne.
Dobrze. Ona już zaraz będzie na dole. Zaraz, zaraz taksówka podjeżdża.
O.
Ja idę po nią może, co?
O, idź, idź. O.
Chodź.
Będzie, o.
Okej, idzie. Mam nadzieję, że się nie zawiedzie. Ja też starałem się wybrać jedną z ładniejszych swoich koleżanek dla Juana, żeby on też się nie zawiódł.
Hej!
Cześć Maja, cześć.
Cześć. No i gdzie on?
Słuchaj,
Hej.
jest u góry, czeka na ciebie.
No to idziemy.
Tylko posłuchaj, zanim tam pójdziemy, musisz być po prostu świadoma tego, że on nie do końca zachowuje się jak normalny człowiek.
Przesadzasz na pewno.
No, mówię ci, że nie przesadzam.
Witaj.
Cześć, Maja.
Juan nie podaje ręki, wejdź.
Rób coś, Juan.
To dla mnie kwiatek?
Może być.
Dziękuję.
Wejdźcie. Ty.
Co? No nie mów na ucho, bo to tak dziwnie, no wiesz. No.
To nie jest Benita, miała być Benita.
Ale ja nie powiedziałem ci, że ci ogarnę Benitę, to jest nieosiągalne, człowieku.
Lubisz muzykę?
Tak, bardzo.
Zagrajmy. Chciałabyś jakąś piosenkę?
Zaskocz mnie.
To nie ja będę tu dzisiaj zaskakiwał nikogo. Kim jesteś? Przedstaw się. Maja, pamiętam. Dobrze. Czy lubisz... O co mam zapytać?
Proszę cię, nie rób mi wstydu.
Może to było.
Podoba ci się? Zbierał mi kamerzysta.
Tak. Tak, bardzo ładny.
Nie za bardzo się na tym znam, ale chyba wydaje mi się, że jest całkiem niezły.
Tak, no.
Widzisz to? Spadło jak moje serce, gdy zobaczyłem Benitę.
Słuchaj, ja przepraszam ciebie za zaistniałą sytuację, no nie spodziewałem się, że...
Nie masz za co mnie przepraszać, jest okej, jest przystojny, chyba trochę nieśmiały.
No jest, nie wiem czy nieśmiały, coś jest chyba z nim. No zresztą nie będę tutaj rzucać słów na wiatr, po prostu sama się przekonasz.
Wszystko mi pasuje.
No dobrze, skoro ci pasuje, no to okej. Pan, uśmiechnij się.
Hej. To pytałeś, czym się zajmuję, żebym coś sobie o sobie opowiedziała. No to mam 22 lata, lubię tańczyć, studiuję, a ty czym się zajmujesz?
Muzyka.
Naprawdę? Kurde, ale fajnie, serio muzyką?
Muzyką.
I co w tej muzyce robisz?
Piszę.
Fajnie, bardzo fajnie. Masz coś swojego? Puściłbyś mi? To puściłbyś mi?
Teraz?
Ja nie wiem, czy to wyjdzie, nie? Widziałeś to? To jest tragedia. A ona się śmieje. Śmieje się nie wiem z czego. Nie wiem, może ona też jest trochę rąbnięta. Mam nadzieję, że to wyjdzie, bo nie chcę go tutaj zostawiać samego i nie chcę kolejny dzień zostawać w Warszawie.
Kurde, mega mi się podoba. Może byś mi pokazał piosenki?
Dystans, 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 dystans!
Ja nie wiem, czy ja mam ją przepraszać za to, czy nie. No już nie wiem, co mam zrobić. Jest za grubo, nie? Ja muszę zrobić wszystko, żeby ona chciała po prostu z nim być i muszę zrobić wszystko.
A co jest z nim nie tak?
Ale co masz na myśli?
No, trochę tak wariuje chyba.
Nie no co ty, no normalnie się zachowuje, no przecież to jest producent wielki, nie?
Ja rozumiem, że jest producentem, ale no...
Nie, wydaje ci się, może po prostu dopiero się poznaliście, wiesz, no tak zazwyczaj bywa, jeżeli ktoś się dopiero poznaje, no to po prostu może nie złapaliście jeszcze wibracji odpowiednich.
W sensie, no jest bardzo przystojny, atrakcyjny, ale...
No to czym się przejmujesz? No zobacz.
No jednak trochę mnie jego zachowanie przeraża.
No co ty, daj spokój. Poznasz go bliżej, po prostu będziesz, zrozumiesz, dlaczego on się tak zachowuje. Jeżeli go poznasz bliżej, daj spokój. Chodźmy do studia, poznasz go lepiej, chodź. Nie przejmuj się na razie, tak?
Okej.
Nie patrz na mnie, jestem nagi! Nie patrz na mnie!
To on czasami po prostu tak ma. Czasami po prostu tak ma, ale nie powinnaś na to zwracać uwagi, naprawdę. Nie, serio.
I według ciebie wszystko jest w porządku?
Posłuchaj, no nie do końca jest w porządku, ale po prostu będzie w stanie ci to jakoś zrekompensować. Uwierz mi, opłaca się. Już nie wiem, jakie ja mam kity wciskać.
Dobra, po prostu co ma być, to będzie. Ja już nie chcę po prostu ingerować w to, tak? Wydaje mi się, że i tak nic nie zmienię.
Pytaj! Miałaś pytać, nie pytasz, pytaj!
Czemu się przebrałeś?
Bo to jest dużo wygodniejsze, nie widzisz? Dotknij. Nie tak szybko.
A skąd masz taki szlafrok?
Po pierwsze, to nie jest szlafrok, tylko to jest szata. Szata, tak to jest, zgadzamy się do tego. Pamiętasz, jak cię... To jest szata. I kojarzysz takiego projektanta Celinę?
To skąd masz taki? Selin, tak, kojarzę.
Ona jest głupio mądra.
To znaczy?
No jak nie jest Celinę, tylko jak jest?
Jest, dobrze, dobrze, będzie Celina twoje, dobrze, proszę cię.
Celinę jest. Pisze mi zawsze, podpisuje się. Dla Juana Celinę.
Ej, rozumiem.
No, pisze, to jest, on mi to robi. On mi to. Ze Włoch to jest.
A ile kosztuje u ciebie taka jedna piosenka?
No to zależy, tak? Czy to z serca.
No tak.
To 50 tysięcy. 50 tysięcy, jeden utwór. Jeden utwór, 50 tysięcy.
A ile w miesiącu jesteś w stanie napisać takich piosenek?
No 40.
Ile? Juan.
No z serca to z 15.
No to ci mówiłem, że jakoś to zrekompensuję.
O czym rozmawialiście?
O niczym, o niczym, Juan.
Wstaj na chwilę.
Możesz mi nie robić wstydu, idź wróć, chodź. Możesz mi nie robić wstydu. Zachowaj się normalnie. Postaraj.
A co ja robię? Przecież normalnie z nią rozmawiam.
Pomyśl. No właśnie nie, pomyśl, że...
Normalnie przecież z nią rozmawiałem.
Pomyśl, że to jest...
Mam być romantyczny?
Tak, o tak, o tak, bądź romantyczny, bądź, proszę cię, tak? Dasz radę? Dasz radę?
Show się zaczyna.
Czy jesteś pewny tego, że potrafisz być? Wyobraź sobie, że piszesz piosenkę.
Tak, ale to nie jest Benita. To nie jest Benita.
Wyobraź sobie, że piszesz piosenkę.
Ona ma dzisiaj zniknąć. Będę romantyczna, ona ma dzisiaj zniknąć.
To po co masz być romantyczny? Jaki jest tego sens?
Nie chcę jej sprawiać przykrości taką, jaką ty sprawiłeś mi. Pozwól mi, pozwól mi, pozwól mi, pozwól mi.
Spokojnie, spokojnie.
Pozwól mi, pozwól mi, pozwól mi. Ale będę poszła, romantyczność.
Jesteś pewny. Najpierw to ty się ogarniesz.
Ale patrz, patrz na Juana, patrz. Patrz teraz, taka kiwka. Tak.
Spokój.
Dawaj, będzie, no, dawaj.
Spokój, tak?
No dawaj, dawaj, chodź, dawaj, dawaj, no dawaj, romantyczność.
Jesteś pewny, że dasz radę? Jak się nie uspokoisz, to cię nie wypuszczę. Uspokój się. Jesteś pewny, tak? Że dasz radę. Tak?
Pozwól mi, pozwól mi, pozwól mi, dawaj, dawaj. Dawaj, no, no dawaj, dawaj, no dobra.
Dobra, rób co chcesz.
To ja, Juan.
Ja w tym nie uczestniczę.
Piękna niewiasto. Przybyłaś do mnie z dalekiej, odległej krainy. Przybyłaś na moje Progi. Jesteś tu, gdzie innych nie było. Teraz masz szansę, by dotykać chwały Juana. Zobacz, kim jestem ja, kim jesteś ty, kim możemy być razem. Wspólnie. Ale nie, nie tak szybko. To musi być powoli, krok po kroku. Jak winogrona opadają na ziemię, gdy zrzuca je wiatr, tak moja miłość kapie tak samo powoli. Jeżeli myślisz, że ja mogę być z tobą, to myślisz prawie dobrze. Ponieważ Juan może być tylko z kobietą. Ale kobietą o imieniu...
Maja?
Benita! Jaka Maja Benita? Benita, Benita, no tylko Benita, Benita! Dobrze. <clears throat> Poczekaj chwilę.
A co ty robisz?
<clears throat> Chodź, przejdziemy się. Zabierz ją, ja już jej nie chcę.
Ty jesteś normalny? Gdzie ty mnie przyprowadziłeś? Co ty sobie wyobrażasz? Żadne pieniądze świata tego nie zrekompensują. To jest jakiś cyrk.
Poczekaj, pójdę ci chociaż po kurtkę, spokojnie, po kurtkę ci pójdę, spokojnie.
Nie, ja nawet...
No nie wiedziałem, że tak się skończy. Ja nie mogę zostać z tobą. Nie rozumiesz, że ja muszę wracać. I co, teraz sam zostaniesz? Dobra. Nie rozumiem tego, że ja nie mogę z nim zostać. Miał laskę, fajną laskę. Mógł się nią zaopiekować, mógł z nią zostać.
Pomogło mi to bardzo. Dziękuję ci. Dziękuję. Pomogło mi to naprawdę. Przyszła, nakadziła mi tu, patrz. To nie jest ona. Jakby widziałeś, że tam nie było tej całej chemii. Chemii. Ja wiem, czym jest chemia. Ja wiem.
Ja wiem, że ty wiesz, no.
Benita, o, Benita, słodka Benita, kim jesteś, Benita?
Z tą Benitą to będzie problem, żeby cię ogarnąć, nie?
Benito, kim jesteś? Kim jesteś, Benita?
Juan, ja muszę na tydzień jechać, nie?
O, przepraszam, rozmarzyłem się na sekundę.
Słyszysz? Juan, ja muszę jechać na tydzień.
Dobrze, nie ma problemu, możesz wracać. Pomogło mi to, wiesz, że ona...
Nie ma problemu, tak?
O, w ogóle. Ale ona przyszła, widziałeś? Ale chyba szła na mnie, nie?
No, no.
Tak szła impetem.
Szła, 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 szła.
Tak szła, o, szła.
O, jakby weszła w ścianę, to rozłupałaby całą ścianę. Jakby tam jakaś ściana pomiędzy tobą a nią była.
O, ale szła, wiesz, ale wiesz co, ja nie chciałem, żebyś ty się czuł głupio, nie?
No. No. No ja wiem, ale posłuchaj, no to była moja koleżanka, ja nie chciałem ci zabierać miłości, tylko że ty wybrałeś inną miłość.
Jakby, bo... Znaczy, i w sensie, ja nie chciałem, żebyś ty po prostu patrzył, jak z kretesem przegrywasz, kiedy ona po prostu tak na mnie idzie.
Ale dlatego ja ci mówię, że tak, zrozumieliśmy się.
No, rozumiemy się.
Ja powiedziałem, że to jest moja koleżanka i że ja nie chciałem stawać pomiędzy wami, bo jak ja bym stanął pomiędzy wami, to ona by mnie rozłupała.
No. Cieszę się, że się rozumiemy. Cieszę się, że się...
Dobrze, Juan, ja muszę lecieć, tak? Jeżeli ja ci nie jestem potrzebny, to ja się bardzo cieszę. Ja kurtki już nawet nie potrzebuję. Cześć, Juan, na razie, cześć, cześć. Mogę jechać, tak? Super, chodź.